Witam, tu Aristejo. Czas udać się po prezenty dla, yy, dla mojej nowej Walkirii. Może tu? Szukamy broni dla niej. Tutaj znajduje się sporo sklepów, więc myślę, że coś znajdziemy. Proca. Hmm, no to jest właśnie broń. Nie jest zbyt droga. Bierzemy. Właśnie, czy ja mogę coś tutaj... O, mogę. Uzupełnić rekrutów. Tu niestety nic, co by mnie interesowało. Co ja tutaj... Aha, tu jeszcze nic. Tu byłoby fajnie zajrzeć na wyspę. O, tych można by. To może, może... Nie no, ten na pewno nie miał. Ale właśnie, właśnie, bo może... Ja już trochę tej broni mam. Czyli tak, drugi poziom pięćset dowodzenia. Tu się nic nie zmieniło, ale mamy jeszcze jedną broń. O, zmieniło się. Hmm, siedemset, wow. To jeszcze możemy o jeden poziom rozwinąć, a później, jak się dowiedziałem z mojego źródła, ona tam, no, zgłosi się do nas jakimś tam questem. No to czyli bym potrzebował ze dwie, trzy bronie jeszcze. Hmm. O! Hmm, fajnie. Dobrze, to jeszcze zobaczmy. Zobaczmy. O, właśnie. Na pewno nie będę tej broni potrzebował, więc bierzemy. Aha, tu jest niestety już max. Ale tu można brać. W sumie zobaczmy, czy on ma coś do powiedzenia. Co cię do nas sprowadza tym razem, Olafie, synu Tormunda? O, właśnie, miałem z maską wezwania się tutaj pojawić, więc jestem. Doskonałe wieści, Olafie, synu Tormunda. Czemu wciąż tu jesteś? Udaj się na Easterling i zamknij ten przeklęty portal. My zostaniemy tu, odpierając ataki nieumarłych. Zrobię to królu powodzenia. Czekaj chwilę. Właśnie uświadomiłem sobie, dlaczego twoja twarz wydaje mi się tak znajoma. Twój ojciec był tu niedługo przed twoim przybyciem. Mój ojciec? Czemu nic nie mówiłeś? Szuka mnie. Gdzie się udał?
Szuka cię? Dziwne, ale nie powiedział. Nawet nie zszedł na ląd. Jedynie uzupełnił zapasy solonej wołowiny i ruszył dalej. W zasadzie wydawało mi się, że po prostu cieszy się podróżą. Zabawne, przez chwilę nawet mu zazdrościłem. Naprawdę. Więc mój ojciec znalazł sobie wymówkę, by podróżować zamiast siedzieć na swoim tronie. Dobrze więc, niech podróżuje. Mam na głowie własne problemy. Jeśli znów go zobaczysz, przekaż mu, że udałem się na Easterling. Hmm. Tutaj już nic więcej nie kupię, ale można by podarować. Oczywiście nic się nie zmieniło. Hmm. Tak, ten jeden poziom bym musiał możliwie szybko osiągnąć, ale może na razie na razie po posiłki się udam. Właśnie. Tutaj. Aha, to tu jest ten portal. Ale my nie będziemy go zamykać na razie, więc e, za słabi jesteśmy na to. Olaf jeszcze musi dużo nauczyć. Hmm. I zebrać większą armię. Myślę, że tu powinienem znaleźć wszystkich rekrutów, których potrzebuję. O, właśnie. Chociaż czy ich kupować jest jeszcze sens, ale jest chyba tak. Hmm. Tu zobaczmy. Ale ty broni nie masz, która by mnie interesowała. Czyli tu i tu już jest max. Tu i tu. Ale właśnie jeszcze muszę zobaczyć, bo tu może być broń. Tarcza. Hmm, może jakaś z późniejszej Walkirii. Gdy się do mnie przyłączy, będzie chciała tarczę, ale na razie nic mi na ten temat nie wiadomo. Natomiast wiem na pewno, że tu mogę zrekrutować wróżbitów. A, to nie. To jak najbardziej. To jeszcze zobaczmy. Tu był jakiś taki sklepik. O. Tylko się trzeba dobrze ustawić. Aha. Hmm. Czyli pamiętamy, tutaj trolle zostały i płaszcz. Uciekajmy stąd. Tu jeszcze był jakiś taki sklepik. Hmm. Tutaj.
Hmm. Broń. Bierzemy. E, trochę droga broń, ale może być fajna. Tutaj, aha, pamiętam, to nie są dla mnie jednostki. Hmm. I cóż, uciekamy stąd. A właśnie, bo może już, już da się to... Nic, ale zaraz, zaraz, bo tu jeszcze jest jeden sklep. Czy tu też pamiętam, ale bardziej interesuje mnie tutaj. Mm, niestety. Tylko rekruci i to jeszcze tacy niezbyt ciekawi. No niestety nic ciekawego. Musimy sobie jakoś radzić. Czyli co, wracamy tutaj. Mamy do spenetrowania pewną jaskinię. No, całkiem przyjemnie. Hmm. Tutaj, hmm, może u piratów? Czy też raczej przemytników mógłbym coś fajnego zdobyć, tak sobie myślę. No nic, dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym spenetrujemy tajemniczą jaskinię.